I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i jako że ostatni film z serii Jak złapać naprawdę się wam spodobał, to postanowiłem zrobić kolejny i dam wam kilka wskazówek a propos tego, jak można zdobyć Snorlaxa. Jednak przed tym, jeżeli ktoś wygrał w ostatnim konkursie, to proszę o zapoznanie się z postem na grupie. I to tyle, lecimy do odcinka. Okej, więc Snorlax, Pokemon grubasek, którego kojarzy chyba każdy, nawet jeżeli nie za bardzo interesuje się Pokemonami. Jest to jeden z mocniejszych Pokemonów, które możemy użyć m.in. do walki o Gyma. Dlatego jest tak ceniony i wiele osób chciałoby go mieć, ponieważ po prostu jego ataki są genialne i zabójcze dla naszego oponenta. Wchodząc jednak do statystyk, Snorlax jest o wiele łatwiejszy do złapania niż na przykład Charizard, o którym był już poprzedni odcinek. Jednak dodatkowo Snorlaxa możemy wykluć również z jajka 10-kilometrowego, co podwyższa nasze szanse na posiadanie właśnie tego Pokemona. Jednak gdzie i o której godzinie powinniśmy szukać Snorlaxa? Uwaga, troszeczkę się zdziwicie. Po pierwsze, godzina od 13:00 do około 14:30, więc ten zakres respa jest o wiele większy niż w przypadku Charizarda. W tym czasie statystycznie respi się oczywiście najwięcej Snorlaxów, więc powtórzę, od 13 do około wpół do trzeciej. I gdzie się respi, zapytacie? Uwaga! A propos tego, że zaczęła się szkoła, to Snorlaxy właśnie respią się najczęściej przy budynkach, jakichś takich akademikach, szkołach i tak dalej. Tak to statystycznie wygląda, także macie idealną okazję, więc zamiast na przyrodzie o 13 pisać coś w zeszycie, to wyjmujcie telefony i czekajcie na Snorlaxa. I dodatkowo Snorlax respi się w miejscach, gdzie znajdują się restauracje. Znaczy restauracje i pokestopy obok na przykład. Czyli macie pokestopa i obok jest na przykład McDonald's, to powinniście być tam w godzinach od 13 do 14:30 i wtedy wasza szansa na zrespienie się tego Pokemona jest większa. Wiem, że to brzmi trochę nieprawdopodobnie, ale statystyki nie kłamią, także mam nadzieję, że to info się wam przyda i uda się wam złapać Snorlaxa. Tymczasem trzymajcie się, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.